Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Wielki powrót topek. Bardzo ucieszyliście się z wyborów, jaki Wam dałem, patrząc na liczbę głosów. siedem tysięcy to naprawdę wspaniałe wsparcie z Waszej strony. Dziękuję! Wygrało top dziesięć najmądrzejszych powiedzeń Iroh. Iroh znany jest ze swojej ogromnej mądrości. W legendzie Aanga, jak i też Korry, służy radą Zuko, Aangowi, Toph czy Korze. Jakie z jego powiedzeń są najlepsze, które możemy wykorzystać do życia codziennego? Usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie, zapaszcie herbatę godną Iroh i zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte. Czasem zdarzają się w życiu niespodziewane sytuacje, na które nie mamy wpływu, czy to dobre, czy to te złe. Dlatego trzeba być zawsze na nie przygotowanym. Kto by się spodziewał, że Zuko będzie w odpowiednim miejscu i odpowiedniej porze, aby zobaczyć łunę po przebudzeniu Aanga? Przecież świat był ogromnym miejscem, więc to niezwykły fart naszego księcia. Iroh i na to zdarzenie ma mądre dla nas słowa. Przeznaczenie to naprawdę śmieszna rzecz. Nigdy nie wiesz, co ciebie naprawdę czeka. Ale jeżeli zachowasz otwarty umysł i serce, obiecuję, że odnajdziesz swoje własne. Miejsce dziewiąte. Aang nie miał łatwego życia. Najpierw dowiaduje się, że przespał sto lat wojny, potem, że został jako jedyny ocalały ze swojego narodu oraz musi w kilka miesięcy opanować cztery żywioły, aby pokonać władcę ognia Ozaja, nim ten podbije świat. Podczas podróży poprzez podziemia w Ba Sing Se ten spotyka naszego poczciwego Iroh, który uświadamia młodego awatara, że droga, jaką obrał, jest tą właściwą, tymi słowami. Perfekcja i moc są przesadą. Myślę, że jesteś niezwykle mądry, wybierając szczęście i miłość. Naprawdę ciężko się z tymi słowami nie zgodzić. Miejsce ósme. Czy niczego wam nie brakuje? Żyjecie w spokoju, bez wojny. Macie co jeść i w co się ubrać? Zapewniam, że jak odpowiedzieliście twierdząco, jesteście wielkimi szczęściarzami. Jednak zdarzają się ludzie, którym to nie wystarcza. Tak jak Zuko, żyjącemu jako herbaciarz w Ba Sing Se. Dla niego, jak i dla ludzi chcących osiągnąć coś więcej, Iroh ma także słowa mądrości. Nie ma nic złego w życiu w spokoju oraz dobrobycie. Lepszym jest, abyś zastanowił się, co chcesz od życia i dlaczego. Ważnym jest, aby się zastanowić, czy wszystko to, co mamy, nie jest wystarczające. Czy warto utrzymać stan, w którym się znajdujemy, czy jednak coś zmieniać.
Miejsce siódme. Duma i honor w dzisiejszych czasach stają się powoli zapominane. Istnieją ludzie, którzy zrobią dla sławy cokolwiek, zakopując resztki swojej godności, aby zostać potrawką dla tłumów. Jednak Zuko w legendzie Aanga miał spory problem. Wygnany przez ojca chciał odzyskać honor splamiony hańbą. Ale czy na pewno walczył o odzyskanie tego właściwego honoru? I tu Iroh radzi. Musisz dać odejść uczuciom hańby, jeżeli chcesz pokonać swoją złość. Duma nie jest przeciwieństwem hańby, ale jej źródłem. Prawdziwa pokora jest jedynym antidotum na hańbę. Miejsce szóste. Opowieści z Ba Sing Se to jeden z moich ulubionych odcinków. Poznajemy krótkie historie wszystkich bohaterów z legend Aanga. Również i Iroh siejącego dobro wszędzie tam, gdzie się pojawi. Nawet dla zbira chcącego go okraść miał dobre słowo. Tam również spotyka grupkę dzieciaków grających w pewną formę piłki nożnej. Niestety piłka rozbija przez przypadek okno. Iroh wtedy radzi. Najlepszym jest, aby przyznać się do błędu, gdy ten nastąpi i dążyć do odzyskania honoru. Mądre słowa. Trzeba jednak przyznać, że trudno się do nich dostosować. Miejsce piąte. Dzisiejszy świat można określić mianem jednej wielkiej wioski. Za pomocą internetu dzielimy się niemal wszystkim, także i wiedzą. Ta czasem pochodzi z niepotwierdzonych źródeł lub jest po prostu tak zwanym fejkiem, nieprawdą. Dlatego ważnym jest, aby sprawdzać, skąd pochodzi. W Awatarze Zuko ma na początku wbity do głowy również jeden pogląd na świat. Pogląd wpijany mu przez własnego ojca. Całe szczęście jego stryjek ma i tu radę. Ważne jest, aby czerpać wiedzę z wielu różnych miejsc. Jeżeli weźmiesz ją tylko z jednego źródła, będzie ona wybrakowana. Zrozumienie innych, pozostałych żywiołów oraz narodów pomagają stać się całością. Miejsce czwarte. Niemądrym jest widzieć tylko czubek własnego nosa oraz uważać siebie za centrum wszechświata. Liczy się wspólne dobro, które, jak pokazuje historia, owocuje. Ta zasada obowiązuje i teraz. Wróć! Szczególnie teraz, bo gdy nagrywam ten materiał, na świecie trwa walka z koronawirusem. Dlatego każdy z nas musi podjąć walkę i pozostać w domu. Nasza postawa może uratować życia wielu setkom ludzi, jak i naszym bliskim. Wracając jednak do tematu, Zuko nie polubił Ba Sing Se. Czuł się tam jak w więzieniu. Jednak Iroh przywołał go do porządku tym powiedzeniem: życie odbywa się gdziekolwiek jesteś. Z tobą lub bez ciebie. Miejsce trzecie. Większość z nas ma kogoś w życiu, komu może zaufać, kogo kocha. Czy to rodzice, czy rodzeństwo, dziadkowie, przyjaciele. Nieraz trafiamy na przeszkody, które sądzimy, że uda nam się je samemu pokonać. Często to prawda, ale w końcu natrafimy na coś, co jest ponad nasze siły. Z drugiej strony zbytnia pomoc ze strony ukochanych nie pozwoli wykształcić w nas samodzielności. Jednak zawsze musimy pamiętać słowa Iroh, który tłumaczy napotkanej przypadkowo Toph, że Nie ma niczego złego w tym, by pozwolić kochającym ciebie ludziom tobie pomóc. Miejsce drugie. Następne powiedzenie jest niezwykle głębokie. Wybrałem je z tego względu na miejsce drugie naszej listy. Jest to: czasem życie jest jak ciemny tunel. Nie zawsze widzisz światło na końcu tego tunelu, lecz jeżeli nie przestaniesz iść, zawędrujesz do lepszego miejsca. Mówi ono nam, abyśmy nigdy nie poddawali się tym, co robimy. Każda obrana przez nas droga może okazać się tak kręta i długa, że nie widzimy końca. Przykładowo, większość nie lubi nauki, ale zapewniam was, w ostatecznym rozrachunku lekcje nawet z samej podstawówki dają nam ogrom wiedzy w późniejszym życiu. To samo z zawodówką, technikum, liceum czy studiami. Nawet jak nam się nie uda, to nie powinniśmy żałować, gdyż wiemy, że chociaż próbowaliśmy. No i nareszcie miejsce numer jeden.
I know what you're gonna say. She's my sister and I should be trying to get along with her.
No, she's crazy and she needs to go down.
To fakt. I jaki mądry, zasługuje na miejsce pierwsze naszej listy. No dobra, to jest żart. Oto prawdziwe miejsce pierwsze. Pora, abyś spojrzał w głąb siebie i zaczął zadawać najważniejsze pytanie. Kim jesteś i czego tak naprawdę chcesz? Te słowa tyczą się całej wędrówki Zuko i podążania za odnalezieniem Aanga. Jak się okazuje, prawdziwym celem nie było schwytanie młodego awatara, a wsparcie go, stając się nauczycielem magii ognia. Zostają one wypowiedziane, gdy Zuko znajduje uwięzionego Appę pod Ba Sing Se. Wtedy Iroh po raz pierwszy niemal krzyczy na Zuko. Sama scena jest świetna i wryła mi się mocno w pamięć. Te słowa tyczą się oczywiście każdego z nas. W życiu nadejdzie na pewno kiedyś moment podjęcia ważnych decyzji. Musimy być wtedy pewni, że wybór, jaki podejmiemy, w pełni zgadza się z nami samymi. Inaczej możemy żałować go do końca życia.
Stomach is the source of energy in your body. It is called the Sea of Chi. Only in my case, it is more like a vast ocean. <laughs>
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że zgadzacie się z topką. Jeżeli nie, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie umieszczać swoje. Każdej sensownej przypnę serduszko. Zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, aby nie pominąć tego typu materiałów. Zapraszam też do wypełniania ankiety wyboru tematów. Link w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka na koniec już czeka. Iroh zaatakował Aanga w serialu tylko i wyłącznie raz. W pierwszym odcinku wraz z Zuko rzuca kulę ognia uciekających na Appie Aanga, Sokkę i Katarę.